Cmentarz wojenny numer czterdzieści osiem w Regietowie Wyżnym jest zabytkowym cmentarzem z pierwszej wojny światowej, zaprojektowany przez Dušana Jurkoviča. Szlak dojściowy zaczyna się od betonowego drogowskazu cmentarnego austriackiego, który stoi przy drodze przed starym łemkowskim cmentarzem parafialnym. Stąd ścieżką obok łąk około jednego kilometra dochodzimy do lasu i na stokach Jaworzynki i powyżej szkółki leśnej znajduje się cmentarz numer czterdzieści osiem. Na cmentarzu znajduje się dwanaście kamiennych słupów gontowych z daszkiem połączonych drewnianym parkanem. Sześć z lewej strony oraz sześć ze strony prawej. W środku cmentarza znajdują się mogiły. Po lewej stronie cztery i po prawej cztery. Na środku, na wprost bramki, znajduje się mogiła zbiorowa żołnierzy rosyjskich. Natomiast w górnej części również mogiły zbiorowe. Przed ścianą pomnikową znajduje się mogiła zbiorowa żołnierzy rosyjskich. Pochowano tutaj siedemdziesięciu dziewięciu żołnierzy. Po prawej stronie również mogiła zbiorowa, w której pochowani są żołnierze austro-węgierscy, głównie z, z trzeciego Pułku Tyrolskiego. Żołnierze ci polegli w potyczkach marcowych piętnastego roku. W grobie tym spoczywa trzydziestu dziewięciu żołnierzy austro-węgierskich oraz wymienieni na tablicy. W zachodniej części cmentarza znajduje się ściana pomnikowa, a na niej umieszczono napis. W języku, w języku polskim brzmi następująco. Chwalcie Pana z cegiełek ciał naszych, co się tak nikłe zdawały, zbudował ojczyźnie pomnik zwycięstwa i chwały.
Pierwsza część inskrypcji w języku niemieckim oraz druga część. Na cmentarzu pochowano dwieście dziesięć żołnierzy, w tym siedemdziesięciu czterech żołnierzy austro-węgierskiej z osiemdziesiątego siódmego Pułku Piechoty i z trzeciego Pułku Strzelców Tyrolskich oraz stu trzydziestu sześciu rosyjskich. trzydziestu pięciu znanych jest z nazwiska i imienia oraz przynależności do jednostki wojskowej. Jak wspomniałem, polegli w listopadzie tysiąc dziewięćset czternastego roku oraz w okresie tak zwanej Bitwy Wielkanocnej, marzec tysiąc dziewięćset piętnasty rok. dwudziestego września dwa tysiące czternastego roku na odnowionym tu cmentarzu z Wielkiej Wojny numer czterdzieści osiem odbyła się uroczystość poświęcenia nekropolii z udziałem przedstawicieli Austrii i Polski. Wydarzeniu towarzyszyły wystąpienia gości, modlitwa i złożenie wieńców. Cmentarz jest w dobrym stanie technicznym, lecz należałoby go wykosić. Obok cmentarza znajduje się tablica informacyjna, która informuje przybyłych tu o walkach, które odbyły się na przełomie tysiąc dziewięćset czternastego i piętnastego roku.